Dobra, kochani widzowie, teraz my jesteśmy jako siódmy w odcinku.
Tak. W siódmym odcinku.
Jedziemy na trasie do... No nie wiem, jak to się mówi, ale LKW Log? Czy jakoś tam się na to mówi?
Może po prostu zobacz na MC, gdzie masz jechać. Do jakiego miasta. Włącz sobie w sensie mapę i sobie zobacz. Luksemburga mamy jechać. Jedziemy do Luksemburga, tak?
A, i jeszcze, no tak, tylko że jeszcze jedną rzecz. I jeszcze jest ze mną gość specjalny jak mistrz kierowcy, w sensie, ze mną jest gość specjalny jest.
Jeszcze raz. Macie sobie się kłania się po same siedzisko znowu.
<laughs>
Dobra, to jedziemy. Pan chce jechać pierwszy?
Nie no, ja już.
Okej, to dzięki.
Ja muszę najpierw sobie jeszcze więcej miejsca zrobić dla siebie. Dobra, pojedę w tą stronę tak jak ty jechałeś, jak wracaliśmy, jak byliśmy prawie na celu.
No. Teraz widzowie taka informacja, bo zawsze robimy jedną trasę, przepraszam, zawsze robimy dwie trasy, a teraz robimy jedną, ale długą.
Tak. No, długą.
No bo po prostu dzisiaj mi się spieszy i stwierdziliśmy, że chyba teraz będziemy robić jedną długą trasę na odcinek, co?
No.
Ogólnie.
Ogólnie.
No, ogólnie jedną trasę długą na odcinek. Myślę, że się nie obrazicie.
No chyba nie.
A będzie to dla was korzyść, bo cały czas będziemy jechać. Dobra, poczekam na ciebie. No nie, ty jesteś za mną, dobra, okej.
Dobra, nie chcę ci przerywać, ale potrzebuję. Wiesz co.
Ubikacji CPN-u, tak?
Jakie ubikacje do CPN?
No, ale na CPN-ie są też ubikacje, nie?
No.
No to masz szczęście, po drodze będziemy jechać.
Mówisz?
Tak, no spokojnie. Trzymaj się prawej strony, żeby tutaj właśnie wjechać ten taki w prawy zjazd. Bo będzie rozwidlenie dróg, nie?
To ma być, to będzie. O, zawsze i wszędzie. <laughs>
Dobra, jak ktoś tak śpiewasz, kochany, to powiedz mi,
No.
proszę bardzo, kto to śpiewa?
Tą piosenkę?
Tak, kto jest artystą tej piosenki? Wykonawcą.
O ile się ja nie mylę,
No.
to jest Power Play.
Power Play?
No. O ile się nie mylę, mogę się mylić, ale tak mi się wydaje, że to on jest taka wykonawca.
Kamil, proszę cię, sprawdź i jeżeli on mówi prawdę, to mu zalicz, a jak mówi kłamstwo, to mu nie zalicz. <laughs> Zobaczymy. Jestem ciekawy. Jak masz dobrą pamięć, to gratuluję. CPN lada chwila chyba, co? Tak, 2 kilometry zostały.
Ale bo już mi powoli brakuje.
Dobra. Nie no, luz, już dojeżdżamy, luzik. Teraz się rozpędzisz, będziesz jechał 150 pewnie, ponad.
156, 157, 158, 157.
No ja jadę 150, 140 i spada. No i już masz tutaj CPN 500 metrów. Dobra, ja też się zatankuję w razie W.
Do białego rana, ajajaj.
Chociaż nie potrzebuję, ale...
Chcę z Maciejem pić szampana, ajajaj.
I znów patrzeć mi w oczy, tak?
<laughs>
<laughs> Rozumiem, możesz patrzeć mi w oczy. Dobrze. Nie szkodzi. O nie, a czemu mnie cofło, halo? Za szybko chyba podjechałem, dobra, nieważne.
Co mi cofnęło?
Dobra. No mnie też cofło tak śmiesznie.
Poczekam sobie, albo nie, coś jest, tu jest jeszcze drugi.
No jest obok. Jak chcesz.
Dobra. I zaraz ci powiem, ile zapłacę teraz.
A ja nie zwróciłem uwagi.
Okej, aha.
<laughs> To w sumie Kamil pokaże.
Ja zapłaciłem 808.
A tankowałeś do pełna, tak?
Tak.
A miałeś pusty bak?
Ja miałem, jeśli chodzi na liczniku paliwo chyba, dobrze, ale mówię dobrze,
Mhm.
to miałem na 400 km.
No to chyba jeszcze.
Tak blisko, tak blisko jak ja.
A, ile razy mam ci mówić, żebyś się trzymał na przynajmniej pół metra ode mnie.
<laughs> Ale ja muszę być tak blisko kolegi Macieja.
Aż mi wejdziesz na głowę, tak? Rozumiem. To może boleć. Chociaż nie, ty chudy jesteś.
No.
Gorzej jak ja bym ci stanął na głowę.
I myślałem, że ten trzeba prawo.
W sumie mogłem zrobić ci takiego pranka, bo mógłbym stamtąd wyjechać. Jakbym jechał cały czas po lewej stronie, to bym wyjechał.
A ja akurat wiedziałem, że mam jechać na prosto.
A nie, czekaj, bo ty chcesz mnie... No dobra, bo ty możesz mnie wyprzedzić, ja nie zwróciłem na to uwagi.
A czemu ja miałem cię wyprzedzić?
Nie, bo jedziesz w miarę szybko, nie?
Chciałeś mi zrobić tuczkę. Chciałeś pewnie.
Nie, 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 nie chcę. Po co?
Czekaj, jakieś jeszcze znałem fajną piosenkę, ale... Oczywiście tekst zapomniałem.
A tytuł piosenki znasz?
No to akurat znam.
No to jaka?
No, chyba znam wykonawcę. Dave Petarda.
A tytuł piosenki?
No to jest Petarda.
O Jezu, nie wiem, jaka to może być piosenka. Ta dziewczyna to petarda? To coś takiego?
No, jaka to coś takiego.
No, znam to. Ja z reguły nie słucham disco polo, ja w ogóle nie słucham muzyki. Ale moja mama słucha i znam tą piosenkę. Ta dziewczyna to petarda? Nie, nie, nie.
Ta dziewczyna to jest petarda, no.
Kurde. No tak, ale jak to się śpiewa?
On tylko sam chyba śpiewa.
Aj.
Uhoho!
A, ja nie tu pojechałem, widzisz. Czy ty pojechałeś za mną? Udało mi się sprankować go, ale ja... Nie bój się, już jesteśmy na trasie prawidłowej.
Ale nie to chodziło. Miałem zrobić salto zaraz, miałem zrobić.
Ha. Czyli prawie udało mi się ciebie sprankować dwa razy. A, widzisz.
Ale prawie, prawie.
CPN potrzebujesz?
Nie.
A ja pójdę na siku, wiesz? Pójdę siusiu.
<laughs>
Sobie zjadę.
<laughs>
Dobra, jestem już na siku, przejechałem przez CPN, jadę dalej. O Jezu, Jezu, jak jadę rozpędzony. Wow. Nie wiem, jakim cudem tylko jedno uszkodzenie nabiłem, ale dobra. Wolna? Wolna.
Wolne? Wolne.
Dobra. Niech żyje wolność.
Noś.
Wolność i swoboda.
No ci sobota. <laughs>
I Rafał młody.
I Maciek jak kierowca młody.
Już myślałem, że powiesz i Maciej stary.
A co miałem cię obrazić?
Znaczy nie, no już mam prawie 21 lat, to kurwa już jak stary dziad. Czekaj, coś tu się pokazuje, ale co to ja nie wiem. Dobra, tu może być niebezpiecznie, ja zwalniam, ja zwalniam. Tu jest mega niebezpiecznie. Widzisz jaki zakręt?
Widzę.
Pa, jaki zakręcik, ale jaja.
Kiedyś cię znajdę. Kiedyś cię znajdę.
Kiedy mnie znajdziesz?
No kiedyś cię znajdę.
I co zrobisz? Uj, dziura! Po prawej stronie jest dziura.
Serio?
No. Widziałeś?
No.
Znaczy nie wiem, czy to dziura było, jakieś pachołki stały.
Znajdę cię. W końcu znajdę. Jestem coraz bliżej, wiem. Kiedyś cię znajdę.
Wow, zajebiście sobie poradziłem z tym zakrętem.
Ja też. Ja też! Nie, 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 nie.
What the fuck? Wszystko w porządku?
No.
To dobrze. Lewej strony, pamiętaj, nie zjeżdżaj na prawo, tylko lewej strony się trzymaj.
Jak to się mówiło? It's a prank, bro.
Munianiu? Jak to było? Nie, jak on to? Ciupawi munianiu.
A? Chupapi munianio?
Ale oni tak pod koniec stękają, nie? Taki munianiu.
A, chupapi munianio?
Jak?
<laughs>
Ja nie wiem, o co chodzi z tym. Chyba.
Widzowie, możecie
Pojebane. Pojebane.
napisać w komentarzu, co to znaczy nawet.
Kto poda poprawną odpowiedź, dostanie VIPa na Discordzie. Link w opisie.
No.
Mamy VIP-ów na Discordzie, czy nie? <laughs>
Zero.
A w ogóle mamy taką rangę?
Mamy.
A, no to zachęcam do wytłumaczenia. Naprawdę będziecie pierwszymi VIP-ami na Discordzie, na serwerze Discord. No. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi.
No.
Co to znaczy, co to znaczy munianiu w ogóle?
No nie wiem.
Munianiu, taki nie wiem. Mi się kojarzy z minionkiem, nie wiem czemu.
A? Czy była pimuniania?
No.
O Boże.
A kto to wymyślił? Damian, nie? Jak się nie mylę, Damian.
Chyba.
Boże, on chyba się tak nazywał, Damian.
A ja znalazłem film z TikToka.
Bo... No wiem, wysyłałeś mi to na Facebooku, Jezus Maria. Człowiek. Trzymaj się lewej strony, żeby nie zjechać na prawo.
Czemu?
Taka wskazówka, no bo mamy jechać prosto, nie? Jak będziesz jechał...
Znaczy ja nie jadę na prawo akurat.
No.
Znaczy nie no, jadę na prawo, ale jadę na lewo teraz.
Nie no, cały czas lewej strony się trzymamy, nie? Potrzebuję CPN-u, bo jest CPN.
Nie.
A siku nie chcesz?
Nie.
Dwójki nie chcesz?
Nie.
Trójki nie chcesz?
Nie.
Czwórki nie chcesz?
Nie.
A co chcesz?
Nic.
O, jaki skromny facet jesteś. No widzisz.
Czemu?
Nic nie chcesz.
No, widzisz?
Jezus Maria. Ale się rozpędziłem. W prawo. O Jezu, jeszcze 100 kilometrów ponad.
Serio? Serio?
No zobacz sobie, masz tam ile jedziesz na godzinę i pod spodem masz poniedziałek i masz później kilometry, nie? Ile ci zostało?
No nie wierzę, no nie. Musiałem akurat to zrobić?
Co się stało?
Zniszczyłem znak drogowy i uszkodzeń 9%.
Tak, myślałem, że już coś... O nie, przejazd kolejowy. Błagam, nie jedź, nie jedź, nie jedź.
Nie chcę ci mówić, ale chyba mi jeszcze za pół godziny mi się pad rozładuje.
To na spokojnie już dojedziemy.
Jeszcze powiem ci tak, nie mruga, ale już wyczułam, jak to będzie działać już.
No dobra. Ale to już dojeżdżamy. Jeszcze tak 10-20 minut jazdy i będziemy.
Kurde!
No 10. Co się stało?
Co za droga.
Fajne właśnie, taka nie, taka spokojna.
Spokojnie, ale tam gdzie jechałem, to jeszcze skaczesz.
U mnie w ogóle ani na jednym odcinku jeszcze nie skakałem, ty bez kitu.
A ja skaczę.
To nie wiem, może masz jakiegoś innego Eurotracka. Przyznaj się.
Trójkę.
Trójkę, uuu.
A jakim cudem zrobiłem, że gram na trójce?
Haker. O Jezu, nie polecam jechać szybko. Bardzo ostre zakręty.
Kiedy?
No, pokonujesz właśnie je. Już będziesz miał prostą drogę. O nie, pod górkę trzeba jechać, ja pierdolę.
Dobrze, że tego nie wiedziałem. Dobrze, że tam dalej pojechałeś.
Co zrobiłeś? Wywaliłeś się? O, ale fajnie z górki jest. Wow, zajebiście.
Dobrze, dobrze tego nie wiedziałem.
Co zrobiłeś?
Tak skręciłem, że moja prawa ciężarówka miała polecieć do tyłu. Znaczy nie do tyłu, tylko spaść na... Żeby nie mógł jechać.
A, no to musisz uważać, słuchaj.
O, ale miałem szczęście.
Ty, fajna ta droga, podoba mi się.
A fajna, żeby tylko się przewrócić się.
Nie, no jak jedziesz bardzo powoli, ostrożnie, no to jest okej. Wygląda na to, że ja jadę wolniej, ale ty mnie nie możesz dogonić, przez co ja jadę szybciej, bo ja jadę bardziej ostrożniej. Lol.
A ja lubię jeździć szybko.
Bo ty to w ogóle jesteś szybki.
No.
Ja pamiętam, jak kiedyś w CS-ie graliśmy, to ten kurde ledwo co zrobiłem, to ten już mnie zabił, nie?
<laughs> No, ja lubię być szybki.
A ja jestem wolny. Ociągam się jak mucha w smole.
Mówisz, że jesteśmy prawie na celu.
No ja już mam 4 kilometry. 3. Ile masz kilometrów?
Jak 3. Będzie... Już mam gdzie 10.
No ja już jestem na celu praktycznie.
Dobra. To ja już się rozpinam i po prostu poczekam na ciebie już tutaj przed fabryką. O nie, jaki ładny statek. Jacht w sumie. Chciałbym go wziąć, ale może na innym odcinku. Jak będzie 10. odcinek, to będzie ruch drogowy i włączamy jacht.
Odkryto miasto Luksemburg.
To będzie ciężkie. No widzisz. O, widzę cię, jak jedziesz. Już się nie widzę.
Czemu mnie nie widzisz?
No bo już tutaj się ustawiłem na bramę, no. Chociaż czekaj, niech sobie wiedź sobie, no. Zapraszam tu mnie, come on.
Ciu, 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 ciu.
Co cicho, cichutko. Wiem, że w tyłek mi wjedziesz.
<laughs>
Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Ze mną był gość specjalny.
Jak?
Przedstaw się.
Jak Rafcio?
Tak, był on dzisiaj mistrzem kierownicy. Prawie kilka razy się wywalił, ale dał radę. Z czego mogę powiedzieć, że jestem z siebie bardzo dumny.
No.
I moje gratulacje.
A dziękuję bardzo.
A wam, widzowie, polecam dać łapeczkę, ocencie materiał, subskrybujcie, komentujcie, dajcie dzwona.
Udostępniajcie.
Dajcie dzwona, udostępniajcie i tak dalej. No i co, widzimy się w następnym materiale.
Zgadza się.
No to trzymajcie się na razie, no i cześć.
Następnego odcinku.
Tak jest. Kończymy, tak?
Tak.